W Dying Light dwa wszystkie bronie przeszły naprawdę solidne zmiany, dlatego w dzisiejszym filmiku opowiem wam o tym, jakie bronie możecie znaleźć w świecie gry. Ja jestem Veskin i zapraszam was do oglądania. W grze główną rolę podczas walki odegra broń do walki wręcz. Twórcy zaoferują nam możliwość skorzystania z ponad dwustu broni porozrzucanych po mieście. Oczywiście możemy je zdobyć u handlarzy, w budynkach lub różnego rodzaju skrzyniach. Do dyspozycji będziemy mieli noże, maczety, kastety, topory i wiele, wiele innych. Jednak kluczową rolę w zadawaniu coraz większych obrażeń będzie miała rzadkość naszej broni oraz jej modyfikacja. Zmodyfikować możemy tak naprawdę każdą broń, którą będziemy chcieli używać. Poprzez modyfikację możemy dodać do naszej broni dodatki ofensywne, pozwalające nam na przykład podpalić przeciwnika, zamrozić, zatruć lub nawet porazić prądem oraz dodatki defensywne, na przykład poprawiające jakość rękojeści. Możemy również dodać do broni elementy zebrane podczas eksploracji, na przykład wcześniej zdobyte gwoździe możemy połączyć z kijem baseballowym, dzięki czemu możemy ulepszyć naszą broń oraz stworzyć kij zakończony ostrymi gwoździami i zadać jeszcze większe obrażenia niż wcześniej. Elementów łączenia mamy naprawdę ogromną ilość, dlatego warto czasami się zatrzymać i zebrać wszystkie rzeczy w danej lokacji, bo mogą one się nam przydać do zmodyfikowania naszej broni, tym bardziej na początku rozgrywki. Oprócz tego wyróżniać będziemy kilka stopni rzadkości przedmiotu. Szary, czyli zwykły, zielony, niezwykły, niebieski rzadki, fioletowy bardzo rzadki, pomarańczowy epicki oraz złoty legendarny. Oczywiście im wyższy stopień rzadkości, tym nasza broń będzie miała większą możliwość modyfikacji i zadawała więcej obrażeń. Poza używaniem broni białej do dyspozycji będziemy mieli również granaty, łuk, kuszę, a nawet jednoręczną strzelbę, aczkolwiek korzystanie z niej będzie bardzo mocno ograniczone. Pomimo że akcja gry w porównaniu do pierwszej części toczy się w przyszłości, nie będziemy mieli do dyspozycji broni palnej w postaci pistoletów czy karabinów, ale kto wie, może twórcy nas zaskoczą i pojawią się one w postaci przyszłych D L C. Pamiętajcie, że to, jakiej broni będziecie używać, również będzie zależeć od tego, z jaką frakcją się sprzymierzycie, dlatego jeżeli nie oglądaliście mojego poprzedniego filmu dotyczącego frakcji, to gorąco was do tego zachęcam. A ja dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu i standardowo widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się i do zobaczenia!